Sobota, czyli omówienie wszystkich nowości, jakie miały miejsce w ostatnim tygodniu. Oczywiście jeśli chodzi o powstanie smoków, ale bardziej w takim fizycznym kontekście niż jeśli chodzi o jakieś informacje, przecieki czy inne tego typu rzeczy. A więc tak, aktorzy głosowi zaczęli już nagrywki do czwartego sezonu Powstania Smoków, chociaż to tak naprawdę już dawno temu zostało zaczęte. Teraz po prostu były one kontynuowane. Ja obstawiam, że to może być już nawet do drugiej części sezonu. Pamiętajcie, że te sezony są tworzone znacznie do przodu, szczególnie właśnie jeśli chodzi o tą oryginalną angielską wersję dubbingu. No i co można o tym powiedzieć? Nic, no to tylko świadczy o tym, że Powstanie Smoków idzie w dobrym kierunku, że ma należytą uwagę i raczej szybko się Ninjago nie skończy. Na szczęście dla nas. Najciekawsza rzecz to jednak premiera Ninjago Potworność, Ninjago Legendy Potworność, która odbyła się w Chicago 12 czerwca i podobno sama seria jest fenomenalna, mimo tego, że odcinki są bardzo krótkie, bo łącznie liczą zaledwie 15 minut. Tak, to są 3 5-minutowe odcinki. To podobno całościowo wyszło to naprawdę bardzo dobrze i ludzie sobie legendy chwalą. Na scenie pojawili się m.in. LEGO ambasadorzy tacy jak Duck Bricks czy Bricks by Mind, którzy również mają pozytywne zdanie na temat właśnie potworności. Samo wydarzenie, jak się okazało, to naprawdę całkiem spory sukces dla grupy LEGO. Ba, w Korei nawet są dwupaki tych zestawów z Legends, można sobie kupić i Smoka Strażnika, i Mecha Ognistego Rycerza za jednym zamachem, co jest świetną opcją i szkoda, że u nas w Europie czegoś takiego nie ma. Jednak, tak jak mówiłem, legendy okazały się być sukcesem, a przynajmniej tak mi się wydaje. Na razie wszystko wskazuje na to, że sukcesem to będzie i można powiedzieć, że to był też taki test i z informacji, które mamy, jeśli dobrze się ta seria przyjmie tak ostatecznie, to w przyszłości będą kontynuowane rzeczy właśnie dla starszych fanów Ninjago, takie dla nieco starszej widowni, co jest naprawdę świetną wiadomością, bo to oznacza więcej dopracowanych zestawów i więcej właśnie takiego mroczniejszego klimatu. Także miejmy nadzieję, że Potworność, kiedy wyjdzie już oficjalnie u nas w niedzielę, czyli jutro, zrobi naprawdę fajne wyświetlenia, a zestawy będą się super sprzedawać. Póki co sprzedają się naprawdę dobrze i oby tak zostało już do samego końca. Dostaliśmy też prototypy tego, jak te zestawy z Legends miały wyglądać i prawdę mówiąc ostatecznie moim zdaniem prezentują się znacznie lepiej, a przynajmniej w przypadku mecha, który pierwotnie wyglądał no tak jak sami widzicie. Nie było to nic specjalnego, taka mała, prosta budowla. Natomiast jeśli chodzi o Smoka Strażnika, to tutaj bardzo fajnie jest zrobiona podstawka. Sam smok podoba mi się bardziej ten, który jest ostatecznie, chociaż jakieś wielkie zmiany tutaj nie zaszły, ale podstawka, jak widzicie, jest naprawdę fenomenalna. Ta diorama pierwsza była piękna, ta, którą mamy teraz, jest oczywiście równie wspaniała, nie zrozumcie mnie źle, po prostu nieco bardziej wolę tą wersję z prototypu i też, jak sami widzicie, tutaj pierwotnie był jeszcze Lloyd poza Mistrzem Wu i dlatego we wszystkich przeciekach o Lloydzie wzmianka właśnie była. Finalnie wiadomo, zaszły pewne zmiany i to wygląda nieco inaczej, moim zdaniem ostatecznie całościowo lepiej, ale pojedyncze elementy w tych prototypach były naprawdę świetne. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym wszystkim, ja dziękuję pięknie, hej!